Dobry wieczór, dobry wieczór wszystkim moim widzom. Dzisiaj na kolacyjkę proponuję, kochani, rybkę po grecku, proszę. O, rybka usmażona elegancko, dorsz. O, zobaczcie. Duszona cebulka, sos pomidorowy i marcheweczka. Rybka po grecku. O. Troszkę octu, do tego chlebek albo bułeczka, jak to woli. Proszę. Pychotka. Napiekło się dużo ryby, to trzeba było coś wymyślić. To się wymyśliło. Ryba po grecku a la dziadzio. <laughs> Pychotka. Ja tu dodaję jeszcze selera. Nie wiem, czy wy też lubicie dodać seler, ale ja dodaję jeszcze. Wszystko duszę. Trochę octu spirytusowego, trochę jabłkowego i zarąbiste. Oczywiście musi to wszystko odstać. Co najmniej 3-4 godziny, żeby naciągło. Proszę, marcheweczka. No. Do tego herbatka. No co mam wyrzucić ryby, tyle smażonej ryby? To trzeba coś zrobić. Jeszcze tam zostało trochę, to będzie na jutro. Smażymy rybkę na oleju. Ja później ścieramy marcheweczkę na tarce, na grubych oczkach, cebuleczkę w piórka kroimy, seler ścieramy też na tarce albo w kostkę, jak to woli. Dusimy, dodajemy przecier, dodajemy dwie łyżki octu, łyżkę octu jabłkowego, sól, pieprz, ziele, liście i dusimy. 10-15 minut, żeby było miękkie. No i później rybka odstawiamy, studzimy to, żeby było zimne, zalewamy rybkę, wymieszamy i odstawiamy do lodóweczki na 2 godziny. I pychotka. Pozdrawiam Was, wasz kochany dziadziuś, Nienazarty. Miłego wieczoru Wam życzę. Pa!